Synchroniczność zdarzeń zawsze ma znaczenie i warto zwracać na nią uwagę. W momencie, kiedy spieszymy się w jakieś miejsce, gdzie mamy być na czas, zaprezentować na przykład swoją pracę, spotkać się z kimś, a dzieją się po drodze rzeczy um, takie jak na przykład autobus nie przyjeżdża na czas, samochód się psuje, um, wylewamy na siebie kawę, um, bądź dzieją się z zewnątrz, ludzie wchodzą nam pod nogi, um, mówią, zatrzymują nas w jakiś sposób, to zanim będziemy patrzeć dalej i złościć się na to, że ktoś nam coś robi i przeszkadza nam w tym, żeby dotrzeć na miejsce, zastanowić się, skąd to się bierze, dlaczego takie sytuacje są, które nas zwalniają. Bo być może to nie jest miejsce dla nas, być może ten wysiłek, który mamy włożyć w prezentację, w poznanie danej osoby, nie jest w zgodzie z naszym sercem, z naszymi potrzebami. Warto sobie zadać wtedy pytanie, czy to, co chcę teraz zrobić, to, co jest przede mną, jest w zgodzie ze mną, z moją ścieżką serca. To pojawi nam się w głowie myśl, która da nam odpowiedź na to pytanie. Ciało zawsze wie i też pokaże, czy jesteśmy spięci, czy na spokojnie dążymy do swojego celu, do realizacji tego, co przed nami jest i co dla nas, dla naszej duszy, dla naszej ścieżki serca jest ok, co jest z nami w zgodzie.